Witam Państwa i od razu mam bardzo dobrą wiadomość. Otóż w naszym kalendarzu jest wiele dziwnych świąt. Międzynarodowy Dzień Pizzy, Dzień Sąsiada, Dzień Donosu. Dzień Donosu jakoś mi tak współgra z Dniem Sąsiada. Panie sąsiedzie, z okazji Dnia Donosu wysłałem o panu kartkę z życzeniami do Urzędu Skarbowego. Wszystkiego najlepszego. Mamy Dzień Znaków Matematycznych i Dzień Metalurga. Natomiast nie ma czegoś tak, wydawać by się mogło oczywistego, jak Dzień Konia. Jasne, już słyszę te głupkowate komentarze, że jak to nie ma Dnia Konia, skoro ha, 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 pryszczaci gimnazjaliści, żołnierze zasadniczej służby wojskowej, więźniowie, długo by wymieniać inne grupy, nieoficjalne obchody Dnia Konia organizują sobie codziennie, ale nawet nie będziemy się do tego poziomu zniżać. Naprawdę, naprawdę to jest porządny, solidny program. Tu chodzi o uczczenie zwierzęcia, które ma stałe miejsce w naszej historii i kulturze. Oto Sejm bieżącej kadencji postanowił naprawić to grube niedopatrzenie. Parlamentarzyści postulują powołanie do życia Dnia Konia. Ja! Niby jeszcze nie ma daty, nie jest znany program obchodów, ale już pojawiają się komentarze nieprzychylne tej szczytnej idei. Tak, trzeba to sobie powiedzieć z brutalną szczerością. Są ludzie mocno przeciwni świętu konia. I pojedziemy po nazwiskach. Na opozycyjnych flankach wobec Dnia Konia okopał się chociażby Stefan Niesiołowski, znany miłośnik mirabelek, szczawiu, Jarosława Kaczyńskiego i różnych owadów.
Od razu zapowiadam, że ogłoszę też gloryfikację krów. Co z tego, że konie pomogły w szarży pod Wiedniem i bitwie pod Poitiers, że wygraliśmy z muzułmanami, jakbyśmy wymarli z głodu z powodu braku pszczół.
Z posłem Stefanem Niesiołowskim i jego ostatnim postulatem zgodzi się na pewno Zbigniew Wodecki. Dzień pszczoły. To kogo zapraszamy na część artystyczną? Kto ma jakąś piosenkę o pszczole? I już telefon do menedżera. Czy pan Wodecki ma może wolne 24 marca, bo my mamy Dzień Pszczoły u nas w gminie. A menedżer, panie kochany, pan Wodecki pierwszy wolny Dzień Pszczoły ma w 2054. Ale dobra, wracając do tematu. Osobiście bym nie grymasił. Jedno święto nie wyklucza drugiego święta. Jak już się zorganizuje Dzień Konia, to się potem pomyśli o Dniu Pszczoły. Co za problem? Zmartwienie jest zupełnie inne. Przecież sformułowanie Dzień Konia od dawna jest obecne w polszczyźnie. I nie mam tutaj na myśli pryszczatych gimnazjalistów. A niektórzy obchodzą go razem z kolegami. Więcej, generalnie bez wsparcia kolegów Dnia Konia nie można obchodzić.
Naprawdę chłopaki widzieli, że potrzebuję wsparcia, no i dostałem to wsparcie. Stefan również, Filip.
Pomagali mi, no to jest między innymi ich zasługa, no ja dołożyłem swoje. Naprawdę, dzisiaj miałem po prostu dobry dzień, dzień konia, można tak to nazwać.
Z jednej strony każdemu przynajmniej raz w życiu taki dzień konia się trafił. I chyba przyjemnie jest, kiedy nas ten dzień znienacka zaskoczy. Ale z drugiej, jak się odgórnie wyznaczy, że na przykład 25 września dzień konia mają wszyscy i to obowiązkowo, to by się dopiero zaczęło. Kolejny wolny dzień w kalendarzu, no bo jak to w dzień konia do pracy albo do szkoły poginać? Chyba tylko bryczką. Aż się miło rozmarzyć. Jak mogłyby wyglądać takie obchody? Przede wszystkim apel pamięci koni poległych na różnych polach bitew. I to jest obowiązkowe. I ogólnopolskie centralne świętowanie z udziałem najwyższych władz państwowych na rynku w Koninie. I konkurs na najlepszą stadninę. W Michałowie i Janowie Podlaskim nowe słuszne władze przywracają koniom godność. Araby wstają z kolan. Każdy koń dostaje dodatkowe 500 kostek cukru albo 500 ziaren pszenicy. Zróbmy to. Będzie pięknie, wszędzie gdzie się da. Konkurs skoków, konkurs konia wierzchowego, no i ogólny konkurs ze znajomości konia. Ale to już dla ludzi.
Kolejne pytanie. Proszę bardzo. Zwierzę domowe, hodowlane, występujące nad Wisłą. Podać jego odgłos.
Proszę powtórzyć pytanie.
Nie tylko Animal Planet, ale główne stacje telewizyjne tego dnia będą wałkować problem konia na okrągło i z każdej strony. Jak film, to western. Jak sport, to wyścigi i gonitwy. Jak aktorzy spotykają się w barze, to tylko koniak. Jak muzyka, to albo marszowa, albo hip-hop, bo najbliżej do hip-piki. Wreszcie jak konkurs telewizyjny, to tylko taki jak poniżej.
Jakim koniem jesteś? No zaraz się dowiemy. Pierwsze pytanie, gdzie byś najchętniej mieszkał? I tutaj mamy do wyboru Anglia, na farmie w odludziu, w jakimś znanym kraju, na przykład we Francji, gdziekolwiek, tylko żebym zamieszkał z moim przyjacielem.
Miło nam donieść, że niektóre znane twarze świętują Dzień Konia przez cały rok. I to jeszcze kiedy Dzień Konia nie został powołany do życia. Kiedy tylko obowiązki zawodowe pozwolą. I to są twarze bardzo znane. To są ikony aktorstwa. Już widzę u Państwa ten znak zapytania w oczach. O kogo chodzi, człowieku, o kogo chodzi? Jeszcze chwilka cierpliwości. Znakomity aktor poszedł jeszcze dalej niż my, bo nasz na chybcika i po amatorsku organizowany Dzień Konia niemalże zrównał z Dniem Wolności.
Bogusław Linda. Szanowny panie, co pana skłania, że pan lubi w tę stronę do nas tu przyjeżdżać?
No, miłość do koni, do gór, to są dwie rzeczy, które mnie tutaj pociągają. To, co widzimy tutaj, te góry, I konie.
I takich ambasadorów poszukujemy nieustannie. Święto Dnia Konia od początku osiągnęłoby rozmach i odpowiednie nagłośnienie. Dobra, jedźmy dalej. Przecież nie chodzi o to, aby z okazji Dnia Konia najlepiej bawił się człowiek. Trzeba też zapewnić odpowiednią porcję rozrywki samemu koniowi. Ruletka, końska dyskoteka, gdzie jedynym tańcem jest stepowanie. Dla dorosłych, końskich kawalerów gratisowa wizyta w Koń Koń Klubie. Albo zaproszenie do teatru, gdzie w naturalnych dekoracjach i z końskim bohaterem w roli głównej grają łyska z pokładu Idy. Oczywiście wszystko zależy od budżetu i pomysłowości. To nie musi być, zwłaszcza podczas pierwszych 3-4 edycji Dnia Konia, super wypasiona impreza. Znaczy, wypas jakiś by się przydał, ale to później, w formie bankietu. Póki nie będzie poważnych sponsorów, media się nie zainteresują, urządzić na przydomowym parkurze mini plac zabaw, karuzela. Tylko wiadomo, koń nie ciągnie, to jest jakby nie było jego święta. Strzelanie do sylwetki szeryfa albo rolnika, zabawy towarzyskie w komino albo w kowanego, a na koniec nauczyć te piękne stworzenia bardzo pożytecznych sztuczek, jak na przykład, ja wiem, wchodzenie na pieniek. I potem, zamiast chwalić się, że nasze dziecko opanowało grę na klarnecie, czy też ha, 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 wierszyk ku czci miłościwie nam panującego, z dumą opowiadamy znajomym, że nasz koń opanował już wchodzenie na pieniek. Jakby to dwuznacznie nie zabrzmiało. Słuchajcie, dzisiaj nasz gniady Stefan wszedł już na 4 pieńki, taboret, a także na wujka Zbyszka. Ale to niechcący pomylił z pewną klaczą. Chociaż tu ciocia mogłaby się obrazić. Przecież taki koń się zrewanżuje. Zacznie nas traktować z sympatią i szacunkiem. Tylko patrzeć, jak zaprosi nas do baru. Co więcej, my bardzo chętnie z takiego zaproszenia skorzystamy. Tylko jedno ostrzeżenie. Trzeba uważać, żeby konia nie pomylić z kimś znanym. Konie, zwłaszcza w barze, cholernie tego nie lubią.
We're sorry, okay?
All right, me too.
Look, I'm Mike, and this is Harry.
Sarah Jessica Parker.
Przekładając to na ludzkie relacje. Zapraszasz do knajpy dziewczynę, przykładowo Agnieszkę. W kluczowej sekundzie pytasz, czy pójdziemy do mnie, Aniu? Nawet jeśli wpadłeś jej w oko. I ona nie jest przesadną purytanką, przykro mi bracie, nic z tego. Najprawdopodobniej tego wieczoru będziesz mógł się skupić na własnych, indywidualnych obchodach Dnia Konia. Czy Nocy Konia, jak już sobie chcesz. Po prostu podczas imprezy z koniem trzeba, podobnie jak z ludźmi, unikać faux pas. Nie wracać do sprawy Grunwaldu, bo tam po obu stronach koni padło najwięcej. Nie opowiadać ryzykownych dowcipów o powrocie do domu na czterech. Nie proponować koniowi Coca-Coli.
A najważniejsze, uważać, co się zamawia do jedzenia. Bo jeśli się pomylimy, to nasz koń, a przecież chcemy z nim świętować, nie zaś go prowokować, może się zdrowo wkurzyć, czy wręcz zdrowo wkonić i będzie miał słuszną końską rację.
Źrebak. Zrobię tatara szybko. Będzie pycha. Dodam do niego tylko oliwki. Pycha.
Jak byś się poczuł, niewrażliwy przedstawicielu gatunku Homo sapiens? Tak, do ciebie mówię. Gdyby ktoś w knajpie poczęstował cię tatarem z twojego wujka? Przykro, prawda? Koń by się z pewnością obraził. Zorganizował ciche dni. Znaczy, tego akurat mógłbyś nie zauważyć, bo konie generalnie do specjalnie gadatliwych istot nie należą. Natomiast swój protest taki koń mógłby wyrazić w dużo bardziej nieprzyjemny sposób. Odczułbyś go natychmiast. Bo, jak się okazuje, konie mają pewien zdecydowanie nieprzyjemny, ale jednak talent. A, talent, za duże słowo. Powiedzmy pewne predyspozycje w obrzydzaniu życia. Fuj! O, taki miał być miły, sympatyczny odcinek, niemalże świąteczny, Dzień Konia w roli głównej, a tu taki syf na koniec. Koń to żywe stworzenie. Zawsze, zwłaszcza podczas pierwszych edycji tego święta, może dojść do większych lub mniejszych nieporozumień. Nie mówimy, aby od razu rezygnować z obchodów, przecież przez cały odcinek namawialiśmy, a nawet przygotowaliśmy scenariusz. Natomiast w charakterze alternatywy proponujemy święto, które trwa już od kilku lat. I tu mamy pewność, że główni bohaterowie tego święta na pewno się nie obrażą. A nawet jeśli, to niech tam. I tak nikt na to nie zwróci uwagi.
Witam wszystkich na dziewiątym Święcie Ziemniaka w gminie Trzyciąż. Drodzy Państwo, myślę, że wielu słyszało o tak zwanym gorącym ziemniaku czy gorącym kartoflu. Pewnie nie wszyscy mogli zorientować się, o co chodzi, ale ci, którzy dzisiaj przybyli, mogli właśnie poczuć gorący kartofel z ogniska.
No i tu wychodzi prawdziwa wredota ludzkiej natury. Niby święto ziemniaka, a wszyscy na 100% żrą tam frytki, chipsy i kiszkę ziemniaczaną. Ale wracając do Dnia Konia. Pomysł jest, scenariusz jest, brakuje mocnego hasła promocyjnego, które przynajmniej na początku jest niezbędne dla potencjalnych sponsorów i nagłośnienia nowej inicjatywy. Nasza propozycja brzmi tak. Podczas Dnia Konia świętuj do skonania. Kłaniam się Państwu, znaczy kłaniam się Państwu. Do zobaczenia za tydzień. Yeah.